By a horde of nightmare creatures.
Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku Zagrajmy w Nightmare Creatures. Teraz będzie miasto. Ciekawe, na co nas spotka tym razem. Nie, ta gra jest epicka po prostu. Pierwsze co, to musimy się cofnąć. Tu czasami twórcy w takich grach uwielbiają zostawiać nam niespodzianki za sobą. Tym się blokowało, dobra. A już cię widzę. Jest, dostał, pięknie, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie ma, dobra. Nic mi nie wypluł. Co to, co? Raz, dwa, trzy. Strike. To dziwne. No, przejdźmy się dalej, może tu jeszcze coś jest? Co to było? Nie wiem, nie wnikam, idę do tego. A, jesteś, no to chodź. Podejdź no waś do płota. Poza garki. Wow. Uda się go zniszczyć? Dokładnie. Tu jest jeszcze jedno, ale to jest po prostu epickie. To mi ładnie wyszło. Coś zebrałem, tylko jeszcze nie wiem co. Czyżby jakiś sekret? Wow, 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 wow. Tego się nie spodziewałem. A, dobra. O, dobrze, to oni są bardziej... Teraz mam jakieś szczęście, albo oni są idiotami. Czekajcie, wiecie co? Nowy! O, kurczę. Jakiś inkwizytor. <laughs> Czekajcie, nie to, nie to. Żyjątko, świetnie. Ała, dobra. Poruszyłem się do przodu, dlatego przy okazji nic nie widzę.
Dobrze się broni, skubaniec. Dobra. Teraz się wkurzyłem. Hyc i po nim. Mamy żytko, świetnie. Dajcie mi to. To się przyda. A to, chodź. Karabin. Nie pokazywałem wam jeszcze, jak on działa. Tego się nie da otworzyć, szkoda. On wstanie. To jest akurat nie problem. Da się go tu... Da się przejść tędy. <gasps> Ulepszenie. Jak się to otwiera? Raz. Dwa, okej. Teraz się zajmiemy tym. Dynamit. Oła, to było złe. Coś mi zostawisz czy nie? Niestety nie. Teraz tylko pytanie za 100 punktów. Tu nic nie ma. Ale tu widziałem życie. Ile mamy? 4? 4, dobra. Ujdzie w tłumie. Jak się to otwiera? Kurczę. Myślę, że muszę się wrócić. Coś musi otwierać te. Przejdę się nie tędy, tak jak tylko tam dalej pójdę. Może jest jakieś... Kurczę, wejście. Chociaż wydaje mi się, że gorszy będzie tutaj powrót. O. No, uspokój się. Dobra, teraz się uda. Jeżeli mnie tamten tylko nie zaatakuje, to... Jest dźwignia.
No, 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 no. Kurczę. Ała, ała, ała. Co mnie bijesz? Weź się sam uderz, dobra? Okej. Chyba nic nie dał, ale tu jest dźwignia, która mnie bardzo interesuje. I ona chyba otwiera... To jest to wcześniejsze przejście. Ale czemu to się... Dziękuję. Chodźmy tu, bo może coś jeszcze znajdę. O, tak, dwóch. Się uda wszystkim w kop. No, chodź. Dobra. To było nieprzemyślane. Fuck. Za szybko puściłem przycisk. Chciałem kontynuować nagle. Ła, nic nie widzę. Teraz już ma w pierdzie. Coś zebrałem. Tu jest małe żytko. To się bardziej przyda. Okej. Chodźmy tu jest życie całe, pełne. Świetnie, 5 żyć. 5 żytek. Tu się nie da rozwalić. Tu już są... Są jakieś pajęczaki. No fajnie. Dobra, teraz w trybie ekspres. Musimy się tam dostać. Teraz są pootwierane wszystkie przejścia. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okaże się, że źle idę. No ale trudno. Upgraded weapon. Super, następny. Żebym teraz tylko stąd wyszedł. Teraz go zabiję, już będzie po robocie. Świetnie. Ty, wróć. Dziękuję. O, coś zrobiłem, tylko jeszcze nie wiem co. Zabity, pięknie. I 6 żyć, to było żytko za to. Więc to się świeci. Myślałem, że się da otworzyć. Teraz jestem na ciebie gotowy. Ups! <laughs> Pomyliłem przeciwników. Gdzie by iść teraz? Chodźmy tu.
No to chodź, chodź. Żebym nie musiał tylko nigdzie skakać, bo po prostu będzie masakra. Znowu stracę wszystkie życia, które zbiorę. A! Co jest? Co to było? Czy chcecie mi powiedzieć, że... A, to ja tędy przyszedłem. Zgon. Następny. Do kolekcji. Wow! Konika zabili! Nie ma tak. To odstraszacza mam sporo, ale na co mi to potrzebne, to ja nie wiem. Nie ma, tam jest koniec mapy. Patrzcie, konika zabili. Dawno ich nie było, co prawda? Już po tobie. Dwa strzały i pada. Świetnie. Żebym sobie... Ła, kurczę, nie to. Pomyliłem przycisk. No, cześć. Fuck. Teraz by się przydało właśnie to leczenie. O, tu jest dziursko następne. Tędy chyba nie szedłem jeszcze, nie? Nie. Ale mamy leczące. Kuleczki. Ciekawe, co to są. Jak to wytłumaczyli te kule? Ja cię kręcę. Ile ich jest? No, odpierdzielę obu. Tylko jest jeden taki malutki, tyci, tyci problem. Tam coś jest. Okej. Kula życia? Nie. A, życie całe. Pięknie, to mi się podoba. Ale jeżeli gra daje mi takie... W sumie to nie daje, bo to są losowe. Ja wiem, gdzie to jest. Wróć. Ja wiem, gdzie to jest. Chodź. Idziemy. Tylko muszę sobie przypomnieć jeszcze, jak tam się szło.
Bo szczerze wam powiem, że nie pamiętam. Tędy nie. Gdzie tu w prawo? Nie, tutaj nie. Czy może tu? A chyba tu, bo tędy weszliśmy, nie? Czy tędy zacząłem? Tutaj zacząłem. Ja cię kręcę, znowu będę się cofał. W prawo, nie. W lewo? Czy po lewej było jakieś przejście? Ja cię kręcę. Żeby nie wiedzieć, gdzie iść, to już trzeba być naprawdę. Teraz mi zacznie życie spadać. Wow! Cio. No przecież się tłukę, nie? Cicho siedź. To jest mój ratunek w tym momencie, dziękuję. Okej, słuchajcie, przejdziemy się. Ale od samego początku, tak jak szliśmy. Tutaj bym nie szedł. Ja bym poszedł rzeczywiście tam. To nic nie daje. Nie pamiętam zupełnie, gdzie trzeba było iść, więc to będzie masakra. Pozabijałem wszystkich, a nuż się ktoś trafi, kto by mi tu pomógł. A może nie? No to fajnie. Ja naprawdę nie mam pojęcia gdzie iść. Tutaj byłem. To nie tu. A, fuck. Tutaj też nie, bo tędy zacząłem. Przejdźmy się tutaj. Cicho siedź. Próbuję, nie? Serducho spada do końca, czy do końca mi spadnie? I stracę wszystkie życia na łażeniu, bo nie wiem gdzie iść, nie? To jest kurczę przerąbane. Nie tutaj. God damn it. Ha, tutaj. Czy dobrze poszedłem? No to mam, jest nadzieja, słuchajcie, straciliśmy tylko jedno życie. Z mojej winy. Przejdę się tutaj, może jeszcze coś znajdę przy okazji. Jakiś stworek wyskoczy? Nie. Uuu. I koniec, świetnie. Z 6 żyć, jedno straciłem. Wszystkie potwory wybite. 15 minut. Zapisz. Nadpisz, ok.
Okej, dobra, ale lecimy od początku. Ale się świeci, ja cię kręcę. Tutaj nie. Przeszliśmy na następną planszę i... Kurczę, gdzieś jest krew. Wszędzie jest krew. Co to jest? Dobra, padł. Świetnie, drugi. Tego się nie da otworzyć, wróć. Lecimy dalej. Też nie, no to tam w takim razie. W lewo się nie da. To jest jakieś błędy grafiki, ale fajne. Albo lód. Najgorsze jest to, że ja nic nie widzę. To praktycznie. Dwa. Spokój. Wyplujecie coś czy nie? No oczywiście, że nie, jak żeby... Że jakby wypluli, a się to świeci niebieskie, ja cię kręcę. Jakby coś wypluli, no to by było święto narodowe. Chciałbyś, co? Nie ma tak. Leżeć. Te drzwi są dziwne. Wow! Cofnijmy się tu, tu też może coś być. Ktoś mi mówi, że się będę musiał tam cofnąć. Tam było coś fajnego. Ja to przegapiłem. Dobra, jest spokój. Ale oczywiście nic nie wypluję. Jeszcze tego muszę zabić.
Nie ma tak. Leżeć. Nic nie wypluło. Wrócimy się tutaj do pomieszczenia. Tego, które otworzyłem, bo tu jest jedna bestia. A nawet trzy. Ła. Raz. Fuck, za wcześnie puściłem. Jest spokój. Wow, co to jest? Pistolet, koktajl i zamrażacz. Prawdopodobnie zamrozi przeciwnika. To się może przydać na bossów albo na jakieś... Właśnie, czy na bossów to zadziała? Mina. Min dawno nie używałem. Tu najlepszy efekt mają pistolety. Dobra, i wlecimy od razu. To się nie ma nawet nad czym zastanawiać za bardzo. Bo nas czas goni. No. Gonisz mnie? Nie. To tutaj muszę przejść. Spokój. Tak. Idziemy tu. To jest przejście. I coś mnie pewnie zaatakuje. Nie, muszę to po prostu pchnąć. Tak jest. No widzicie, jak fajnie. Tutaj czy coś będzie, czy może nie. Okaże się, Jezus, sople lodu mnie zabiją. No chodź, chodź, nie bój się, no przecież ja cię tylko zabiję. Jak cię dorwę. Następny, chodź, ty też chodź. Tam widziałem... Ja go nie lubię. Mhm. Nie, spadaj. Tu coś jest? Nie. Ale będzie tu, widziałem. Śnieżynka, świetnie. Dalej nie wiem, co ona robi. Tu już sprawdzałem. O, ta kuleczka będzie... Lepiej ją tu używać. Dlaczego? Bo jakbym się na przykład rypnął i wcisnął zły przycisk, no to wtedy zeżre mi małą kuleczkę, a nie dużą. Okej, teraz pytanie, gdzie ja mam iść. Już dostaniesz, no zaraz dostaniesz, poczekaj, no kurczę, przecież myślisz, że tak łatwo jest? Ha, chciałeś mnie zaskoczyć. I zaskoczyłeś. No. God damn it. Chodź tu. Pięknie się naciął. Skubańce są szybkie.
Ale to jest... Ci mnie wkurzają. Trzeba dobrze wycelować, żeby ich zabić. Jeszcze nic po sobie nie zostawiają, nie? To jest chamstwo. Gdyby dali chociaż jedno żytko, to by było dobrze. Ha! Prawie się dałem zaskoczyć. Niestety za wcześnie puściłem przycisk, bo chciałem go nauczyć dobrych manier, jak się nie zachowuje. Tam już widziałem następnego, odwróć się, nie odwracaj się, stój. No, no nie wierzę. Zaraz mu zabity, pięknie. Tego się nie da otworzyć, niestety. Mam mało życia, więc jeżeli mi wyskoczy jakaś bestia... No właśnie. To ja nie będę ryzykował. No, kurczę. Kurczaczek. Wow! Co ja zrobiłem? A, rękę mu odcięło. No, pięknie. To jakiś system obrażeń też jest. Przypomnę, że to gra z 97 roku. Także ja jeszcze studia... W sumie nie pamiętam, żeby coś takiego wydali wielkiego. Więc jestem naprawdę mile zaskoczony, że twórcy wpadli na taki pomysł. System obrażeń, Jezus. Krytycznych. Leżeć, psina. Już który raz ci mówię, żebyś leżała. Nie możesz powiedzieć nikomu? O, fuck. Wiecie co? Zrobimy... Ła. Patent. Czy oni... Nie ma tak. Czekajcie, co ja tu mam? Może być to. I jest zabity świetnie, ale... Gdzie jest życie? <laughs> To jest życie? Nie widzę. Tak, to jest życie. Świetnie. Dwa gargulce na metr kwadratowy, to jest za dużo. I mam jedno leczące się, co jest bardzo niedobre. Gra się zaczyna robić trudna. Ahahaha, nie. <laughs> Jestem idiotą po prostu. Chodźcie tu.
Ja cię kręcę, no nie możesz nikogo trafić. Zabiję go nogami, no po prostu ja go... Jeszcze, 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 nie zginął, zginął, pięknie. I następny idzie, chyba was porąbało. Przypominam, że mam tylko jedno życie. Ja przypominam. O właśnie, dziękuję bardzo, Ignatius, chwała ci. To są pierony szybkie. Ale nie dość. <laughs> O, zapisz i kontynuuj. Świetnie, to już było blisko. 11 minut, czyli będzie następny odcinek. I <laughs> nie jest dobrze, <laughs> bo mamy mało leczących się. To tak po prawdzie mam jedną leczącą się kulkę. I zapas amunicji na rok, ale to już. Zobaczymy, jak mi pójdzie w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!